Na scenie klubu komediowego wystąpi fenomenalny Michał Kutek.
Słuchajcie, listopad, sezon komediowy w pełni, już nie gramy plenerów, nie ma cudu nad Wisłą, nie ma iskry i powiem wam, że ja trochę za tym tęsknię. Bo ja uwielbiałem bawić psy i dzieci, kurwa, to jest naprawdę... Jak ja widzę uśmiech na twarzy labradora, to mi się przypomina, dlaczego komedię robię. Słyszę płacz dziecka, o to chodzi, każdy debil potrafi dorosłego rozbawić. Ja nie rozumiem, czemu jak jest plener, to rodzice zabierają dzieci na stand-up. Jaka jest logika? No Jasiu, jest za darmo, to sobie posłuchasz o waleniu konia, chodź, kurwa, to możesz, to możesz. To jest bez sensu. Raz byłem na plenerze w Poznaniu, była matka z dzieckiem, ja jestem z Poznania. Podchodzę i mówię, proszę pani, zaraz będzie stand-up, prostacki, wulgarny. Mówię, wiem, bo występuję. No nie dla tego dziecka, nie? Ona na mnie patrzy i pyta, tak? To co ja mam z nim zrobić? Mówię, kurwa, naprawdę mnie pytasz? To jest moment, w którym ja decyduję? Przebierz śmiesznie i pójdź wolno, to jest moja propozycja. Albo oddaj mi, nie zawsze mam z kim grać w FIFA, no przyda się zajebiście. To znaczy, jak się przed sądem będzie tłumaczyła. No pan komik mi kazał, myślałam, że trzeba, kurwa. Nie bierzcie dzieci na stand-up. Przyszedł ktoś tutaj z dzieckiem dzisiaj? Raz zapytałem i typ się zgłosił ja. Patrzę, 30-letni syn. Nie o to mi chodzi, kurwa. To jest... Jakby nie o to mi chodzi. Nie bierzcie dzieci na stand-up, to jest bez sensu, kurwa. Nie wpadlibyście na pomysł, żeby przyjść do kasyna. Przepraszam, gdzie jest tu do ruletki na draże korsarze, bo z dzieciokiem jest. No, nie bierzcie dzieci na stand-up, proszę was o to, nigdy. Słuchajcie, jak tam po wakacjach, dobrze? Tak? Jakich wakacjach? No czyli źle w domyśle, tak? Nie mam wakacji, ale lubię zapierdalać w korpo. No może tak. Kto co lubi. Słoik z ambicjami. Czemu się tutaj do pani dopierdoliłem, biednej? Dajcie brawa dla tej pani. Czemu ja jestem nieuprzejmy w ogóle? Czemu ja jestem nieuprzejmy? Słuchajcie, ja byłem niedawno na wakacjach w Hiszpanii. Ta, ze starymi. Z rodzicami. Utrzymuję się ze stand-upu. Jakby jadę z rodzicami albo wcale. Nie ma nic pomiędzy. Nie ma. Ale znalazłem sobie swoją rozrywkę, obserwowałem mojego ojca, jak poznaje kuchnię świata. Coś pięknego. On je deser i mówi, kurwa, jakie to dobre. Coś jak mleko, ale gęstsze, coś jak śmietana, ale rzadsze, co to jest? Ja mówię, tato, jogurt, kurwa. Typ 60 lat na chwilę zapomniał o jogurcie, czajcie? Wspaniały człowiek, wspaniały. Niedawno go uczyłem obsługi internetu. Mówię, tato, www.pl.enter, klikasz, działa. Mówi, ja klikam enter, nie działa. Mówię, pokaż, patrzę, enterem w Wordzie napierdala cały czas.
Taki koleś. Wspaniały, ale nie ogarniam. Słuchajcie, zacząłem też jakoś niedawno trochę ćwiczyć, trochę dbać o siebie. Jakby musiałem, bo już mnie z Lotkiem mylili. To... Nic fajnego po występie. Trochę jak Lotek, dziękuję. Nie, że gruby w chuj, to... Nie. Nic fajnego. Jakby sylwetka nie jest tym, czego mu zazdroszczę dokładnie, okej? I byłem ostatnio na siłowni i trener mnie rozpoznał. Mówi, słuchaj, ja cię kojarzę, nazwiska nie znam, a cię kojarzę, bo ty stand-up robisz. Szczerze, takie rozpoznanie na odpierdol. W ogóle się nie postarał, ja też tak mogę, ja cię kojarzę, trener personalny jesteś, plakietkę widzę, tak? To co już? Jesteśmy swoimi fanami, tak? Dawaj fanpage. Widziałem, jak pajacyki robisz, kurwa, zaimponowałeś mi. Mówi, ziomeczku, ćwicz sobie, ale jakbyś tylko czegokolwiek nie wiedział, nie rozumiał, to pytaj. Mówię, kurwa, taka okazja? Mówię, panie kafarze, o co z tym bitcoinem chodzi dokładnie, kurwa? Panie kafarze... Dlaczego wilk tak wyje w księżycową noc? Ostatnie pytanie, czy jeżeli straciliśmy wolne sądy, ale zyskaliśmy wolne niedzielę, to wygrywamy jako społeczeństwo? To ładnie mi wytłumaczył. Poszedłem sobie ćwiczyć. Znalazłem gazetę Women's Health. Przeczytałem całą i już wiem wszystko o kobietach. Wszystko, uwielbiałem trzy rzeczy. Orgazm, pesto z dyni, jak on się troszczy. Nic innego. Tam był nawet artykuł. Jak osiągnąć orgazm solo? 4 strony. Nie? Ona ma 4 strony na to, na co ja mam 4 minuty, kurwa? Coś jest nie tak. I wyobraźcie sobie taki artykuł w męskim czasopiśmie, kapslokiem potężny tytuł. Jak osiągnąć orgazm solo? A pod spodem tylko, poradzisz sobie, kurwa. Mogliby dać jedną radę. Spróbuj. Nie chcę się przechwalać, ale ja na swoim koncie nie mam ani jednej nieudanej masturbacji. Nigdy nie było, co to orgazm, nie katarzis, Antygony rozumiem, kurwa. Nigdy. Nigdy nie miałem, co było dalej, gdzie ja instrukcję zapodziałem. Jest, ustaw przedmiot na sztorc, dobrze, no. Pociągnij w dół do uczucia lekkiego mrowienia u nasady. Kurwa, zapomniałem jak walić konia, co teraz ty? Para dokumenty na Polsacie będę oglądał. Ukradłem tą gazetę do siebie. Ukradłem. Bo następnym razem, jak będę spał z kobietą, ona nie dojdzie. Patrz, poczytaj sobie. Idę do kuchni. Czasem nie ogarniam. Ostatnio nie ogarnąłem, uprawiałem seks i pierwszy raz miałem do czynienia ze świętuszeniem. Nie ogarnąłem. Ja byłem na górze, ona była na dole, bo jak we dwójkę bylibyśmy na górze, no to seks by się nie udał, prawda? Uprawiamy seks i ona do mnie mówi, Michał, ruchaj mnie. Ja mówię, kurwa, przecież to robię, o co ci chodzi? Co ty teraz statystyki do GUS-u będziesz wysyłać ilość podmiotów cię ruchających, co jest grane? I potem się zorientowałem, mówię, a tak, ale cię rucham.
Strasznie niezręcznie. Ale ja się poczułem jak dziecko w przedszkolu przepytywane na zasadzie, a co robi teraz Michałek? No rucha, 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 rucha. Rucha, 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 rucha. A drugie pytanie by było, a jak robi krówka? No mu robi, mu robi, mu robi, mu robi, mu robi. Już może Michałek ruchać dalej, tak? To... I nie czaję w ogóle tego pomysłu. W imię tego, żeby czerpać więcej satysfakcji z czynności, którą robicie, mówicie o niej, jak robicie. Spróbujcie się tak lepiej bawić w Uberze. A jak Witali prowadzi Ubera? O kurwa, jak Witali prowadzi Ubera. A jak Witali skręca w lewo? Najlepszy skręt w lewo w moim życiu, kurwa. Nie ma szans. Słuchajcie, trochę zmieniając temat. Ja na co dzień w ogóle jestem prawnikiem, kurwa. Zajebistym! Dlatego tutaj jestem, to jest powód. Że mi powiedział, panie Michale, pan idzie rozśmiesza ludzi, ja ogarnę w kancelarii. Ja mówię, wierzysz we mnie? Nie, ćwoku, to jest wypowiedzenie, wypierdalasz. Jak ja nie lubiłem tego typa. Co dzień rano od niego słyszałem, spóźnił się pan. A skąd kurwa wiesz? Może chciałem przyjść później, co? To nie jest zegarek, to diagram kołowy, który pokazuje, jak bardzo mam cię w dupie. Co ty na to? Fajnie. Zarabiałem dużo jako prawnik, ale w rozwoju zawodowym, w cennym doświadczeniu i moje ulubione w możliwości poznania nowych ludzi. Kurwa. Ja po Tinderze szukałem, a zakład pracy miał odpowiedzi cały czas. To... Ja się bałem, że jednego dnia szef przy wypłacie mnie zapyta, panie Michale, a zbiera pan może punkty payback? Nie, to futerał na Nokię i styczeń z bani, kurwa. Nie lubiłem tego, jakby wiecie, to było straszne praca za doświadczenie. Potrzebowałem pieniędzy, żeby funkcjonować. Co miałem powiedzieć dziewczynie na walentynki? No, kochanie, szef jest ze mnie dumny. To ci musi wystarczyć, kurwa. Ale spokojnie odbijemy sobie w tłusty czwartek, będę miał pączki z roboty. Może być? I musiałem całą aplikację dorabiać w bankowości elektronicznej. Zarządzałem kartą kredytową mojej matki. Tak było. Ja się zajmowałem prawem karnym. Miałem swoją specjalizację. Niewinni. Pamiętam swoją pierwszą rozprawę. Poznańska mafia, reprezentowaliśmy świadka koronnego, tego, który wyrabiał pozostałych. Ten mecenas powiedział, panie Michale, ten jeden, właściwie wszyscy będą panu grozić, że pana znajdą i zapierdolą. To pan się nie przejmuje. Powiem wam, taka rada se. Jak ci grozi typ, o którym wiesz, że zabił dwie osoby, ciężko zareagować. Tak, tylko pierdoli. Do 3 razy sztuka, nie kombinuj.
Zabił, bo głosu mu kazały. Głos. Czy to był ten sam głos, który mówi mi przy ladzie w McDonaldzie, weź powiększony. Ten? Przy ladzie w Multikinie, to co, że jesteś sam? Bierz zestaw dla dwóch, kurwa. To. I wtedy prokurator zapytał, czy gdyby oskarżonemu głosy kazały skoczyć z mostu, to też by skoczył? I ja wtedy wniosłem sprzeciw, że prokurator sobie wyciera mordę tekstem mojej mamy. Miałem też sprawę pedofila. Naprawdę. W sensie wiem, że to nie jest do końca okej, ale miałem tak. Jakby to jest taka relacja, że w sensie musisz tego typa przedstawiać w najkorzystniejszym świetle. To jest tak, jakbyś wingmanował swojego najgorszego kumpla, kurwa. To jest, sędzia mówi, zgwałcił sześciolatkę. No może zgwałcił, ale kurwa jaką lasagne robi, to na tym się skupmy. To jest. Jakby nie wiem, czy to zrobił. Nie wiem, bo nie wiecie tego pewnie o pedofilach, ale oni się nie przechwalają tak jak heteroseksualni mężczyźni. Nie ma tak, że sędzia pyta, coś pana łączyło z tą sześciolatką? Hej, kurwa, pytasz, a wiesz. To są tacy dżentelmen, o pewnych sprawach nie dyskutuje. Także, drogie panie, jeżeli któraś ceni u mężczyzn dyskrecję, polecam pedofilii. No, mają swoje wady, ale milczą jak grób. Także... <laughs> Nie, za dużo, co? Kurwa, jeszcze kwadrans, ty. No, fajnie będzie. Typ został skazany, bo ja byłem jego obrońcą, to... On myślał, że ja go bronię. Ja pisałem te żarty. <laughs> Straszne. I ja przez bardzo długi okres czasu występowałem na salach sądowych jako aplikant i robiłem open mic'i. I mi się już w głowie pierdoliło. Ja byłem tyle od tego, żeby zrobić na sali sądowej. A teraz! Drodzy ławnicy! Przywitajcie wielkimi brawami mojego przyjaciela oskarżonego. I jakby w sensie nie mogłem robić tych dwóch rzeczy. Bo jedno by nie pomagało drugie. Nie byłoby tak, słuchaj, mam ci do polecenia zajebistego adwokata, zobacz na YouTubie. Zabawny, kurwa. Nie było. Biorę rozwód u niego, typ ma dobre puenty, zaufam mu z połową majątku. No nie no. I jakby, ale w sensie tęsknię za tym, chciałem, żeby była taka odpowiedzialność, jak jest na komiku, byłaby na adwokacie. Że jak ja bym komuś zjebał życie, tylko miał opinię na kubilecik następnego dnia. Ogólnie dobrze spędzona rozprawa, dostałem zawiasy, liczyłem na więcej. Jak komuś grozi pucha, to polecam. <laughs> To by było rewelacyjne. I jakby najtrudniejsze w tym było, musiałem powiedzieć mojemu ojcu, że nie chcę być adwokatem, tylko stand-uperem. To był jedyny moment mojego życia, gdzie szczerze żałowałem, że nie jestem gejem. Ta rozmowa byłaby dużo łatwiejsza. W każdym razie mu tłumaczę, co to jest stand-up. Wtedy jeszcze stand-up nie był popularny, trzeba było wytłumaczyć. Mówię, nie przebierasz się, opowiadasz żarty, że kabaret, ale bez przebrania w pierwszej osobie. Tak myśli, mówię, skumał. Patrzy na mnie i mówię, kurwa, ale ty w ogóle nie jesteś zabawny. Tego nie przewidziałem. To mu powiedziałem, że jestem gejem, żeby go wkurwić. Także tu wygrałem. Ale chyba we mnie wierzy. Wierzy, bo niedawno powiedział, synek, czytałem i dobrze, że robisz to, co robisz, bo ten twój podobno startup się rozwija.
Wspaniały, ale nie ogarnia. Dokładnie tak. I słuchajcie, występuję od jakiegoś czasu. Pamiętam, jak niedawno występowałem w Warszawie. Trochę gorszy występ, no nie każdy musi być super. Ale do mnie podszedł jakiś typ po występie, on mówi, stary, przepraszam, w Warszawie jesteś. Mordo, gratuluję. Ja mówię, dlaczego? On mówi, słuchaj, widziałem cię pół roku temu w klubie, nie powiem. I tak duży progres, kurwa. Bezczelny typ. No co ja mówię zgodnie z prawdą, koleś. Mnie nigdy nie było w tym klubie. On mnie klepie po plecach i mówi, i tak postęp od tego czasu. <laughs> Jestem lepszy niż jakiś komik kiedyś. To jest zajebisty komplement. Chciałem go zobaczyć, jak komplementuje innych artystów, na przykład malarzy. Mordo, kurwa, lepszy obraz niż taki, co gdzieś widziałem. Tak, trzymaj, tak, trzymaj. Jakby trzeba, bo ja nie jestem popularnym komikiem. Jakby, ale nie mogę narzekać, bo ludzie przychodzą na moje występy, bo stand-up jest popularny. Inni artyści mogą tego zazdrościć, muzycy tak nie mają. Nie ma na zasadzie, idziesz stary na koncert, a kto gra? Muzyk. I mi to wystarczy. Tak, idziemy. Nie ma niczego takiego. Raz występowałem właśnie z Abelardem Gizą. Jesteśmy po występie. Do niego kolejka po zdjęcie. Ja se stoję. To się ustawiłem w tej kolejce. Coś trzeba było wymyślić. Miałem jedno rozpoznanie w Poznaniu, skąd jestem. Podeszła do mnie kobieta, zapytała, kiedy kolejny stand-up? I poszła w chuj. No mówię, jaką ja mam gwarancję, że to jest w ogóle rozpoznanie? To mogła być jakaś popierdolona baba, która łaziła po centrum na zasadzie, którędy na pocztę, po ile mleko. Kiedy stand-up, kurwa? Nie wiem. Bardziej, że ja mieszkam w centrum, w centrum Poznania jest pełno żuli. Tyle co w centrum Warszawy, jakby no jak nie masz domu, nic cię nie ogranicza przy wyborze lokalizacji. To tak działa. Ja to trochę lubię, ja mam niską samoocenę bardzo. Ja to lubię, bo tylko idę po bułki i słyszę za sobą: szefie, mistrzu, królu! Tak, żule, dziękuję, jestem wyjątkowy. Ja płacę kobiecie na terapii 100 złotych i mówi, panie Michale, pan ma problemy. Żul za 2 złote praktycznie mówi, królu, ty problemy? No co ta kobieta pierdoli, ty jesteś wyjątkowy. Dziękuję, żulu. Raz mnie zaczepił żul, to był inny żul, to jest dziwny moment występu, w którym imponuję ludziom tym, że znam wielu żuli w Poznaniu. Mówi, ziomeczku, nie chcę od ciebie pieniędzy, tylko kup mi coś do jedzenia. Czyli chcę pieniądze, a dodatkowo chcę, żebym wykonał za niego usługę. Bezczelny skurwesyn. No, że ja nie wpadłem na taki pomysł, jak przychodziłem do szefa po podwyżkę. Szefie, szefie, żadnej podwyżki, żeby szef mi kuchnię zrobił, kurwa.
Nie ma tematu. Słuchajcie, co chcę jeszcze powiedzieć. Jakiś czas temu rozstałem się z dziewczyną, a powiedziała, odchodzę, bo wolisz stand-up ode mnie, więc kurwa docencie. I powiedziała mi, Michał, mam jedną prośbę. Mamy wielu wspólnych znajomych. Proszę cię, nie mów im źle na mój temat. Kogo ja znam w komediowym? Kogo ja znam? Nie, ja się z nim nie dogadywałem w najprostszych kwestiach. Na przykład jesteśmy w kuchni, pytam, gdzie jest pieprz? Odpowiada mi, tam gdzie zawsze. Kurwa, nikt mi tu nie pomaga. Ja nie wiem, co ona sobie wyobraża, że już sięgam do szafki, mam pewne podejrzenia, którymi tylko na razie wolę się nie dzielić. W ostatniej chwili myślę, a kurwa dopytam. Nie. Próbuję dalej. Gdzie dokładnie? Kochanie. Jakby się z Gollumem pomyliła z Władcy Pierścieni, jakby tam miał być konflikt wewnętrzny na zasadzie, kochanie, tak ładnie do nas powiedział. Powiedzmy mu. Powiedzmy. I odpowiada. Obok oregano. Kochanie. To nie jest pomoc, bo to nie jest odpowiedź. Ja nie pamiętam tej lekcji geografii w liceum. Panie Michale, gdzie leży Warszawa? Tam, gdzie zawsze, profesorze. Obok Otwocka, może być? I na przykład mnie denerwowało, jak autem jeździliśmy. No za każdym razem mnie strofowała. Była, Michał, dwójka, o Jezu, Jezu, Jezu. Michał, redukcja, co to znaczy, dziewczyno? Michał, dusi się, to kurwa otwórz okno. Jak ci pomóc? Absolutnie, rozstania są ciężkie, to jest takie, co jest ze mną nie tak, porozmawiajmy. Nie, cały jesteś chujowy. A to przepraszam, to nie ma problemu. Ale przechodzi, przeszło mi. Poszedłem pewnego dnia do Starbucksa. Pani mnie pyta, mleko zwykłe czy sojowe? Kurwa, zwykłe. Znowu ja decyduję, ja pierdolę, skąd te supermoce? Co jest? Kobieta mnie zostawiła, czy pająk upierdolił? Dziękuję. I jakby ciężko się spotykać z kobietami, jak się jest stand-uperem mojej popularności. Czyli jak się domyślacie, żadnej. <laughs> To nigdy nie jest dobre. Jak ona nie wie, co to stand-up, muszę jej wytłumaczyć. Mówię, no wiesz, no co, no żarty sobie opowiadam, no czasem się śmieją, czasem nie, no ja lubię. Wtedy momentalnie z równorzędnego partnera staje się dla niej dzieckiem z autyzmem. To fajnie, że coś robisz, Michałek, super. Fajnie, a co to jest? Zobacz, mój autobus, ja spierdalam, cześć, hej. Jest ciężko. A jak zna stand-up, też jest źle. Stand-up robisz? A znasz tego Rafała Paczesia? Kurwa, jaki on jest dobry. Co ja mam powiedzieć? W księgowości siedzisz? A znasz tego Marka? Kurwa, jak on tym pitem za 2,16 rozjebał. Ja, dżin amortyzacji, geniusz księgowości. Poznaj mnie.
No jest ciężko, jakby przez moment też korzystałem z Tindera. Nie polecam. Jakby Tinder mi uświadomił, w której ja gram lidze. Ja nie musiałem tego wiedzieć jako mężczyzna. To jest okej, będziemy dawać w prawo tylko ładne dziewczyny. No ewidentnie średnie też dajemy do puli. I za chwilę okej, gramy wszystkie dziewczyny, Michał. To jest... Jakby jestem graczem, jeżeli idzie o brzydkie dziewczyny. To jest żadna korzyść, jak rzut z autu we własnym polu karnym. No kurwa, nic nie ugrasz tego. Nie ma takiej możliwości. I dla mnie Tinder to jest portal, który najbardziej sprzyja zboczeńcom. Żaden inny portal randkowy ci nie mówi praktycznie, masz 3 kilometry, zdążysz, kurwa. Zaraz się połączy z Uberem, będzie w Italii, jest w pobliżu, podwiezie. Naprawdę. Raz gdzieś pod Warszawą występowałem, zapytałem typa, zapytałem kogoś, czy korzysta z Tindera i typ mi odkrzyknął, z Tindera nie, ale z Roxy tak. To jest logika, Tinder wstyd, ale kurwy to każdy. Straszne to jest. I tam masz zasięg wyszukiwania nie mniej niż kilometr. Nie mniej niż kilometr, żeby przeciwdziałać już największym zbolom, którzy na bank by się znaleźli. Hehe, ustalę na 20 metrów zaczy, czy mi się jakieś pizdy po mieszkaniu kręcą. No by było. Sam zrobił 10 metrów. Hej, co u ciebie? A, się u ciebie w szafie, przystojniaku, kurwa. Ale też trochę polecam, bo ja się o sobie wiele dowiedziałem, jak się uświadomiłem, że ja na Tinderze mam mniejszy zasięg wyszukiwania niż na pyszne.pl. To nic mi bardziej nie otworzyło oczu na moje priorytety. I opisy kobiet tam były naprawdę fenomenalne. Nie szukam przygód. Już kurwa, nie jestem Harrisonem Fordem, nie zabiorę cię do Izraela, żebyśmy świętego Grala szukali, o chuj ci chodzi. Jakby seks nie jest przygodą, spokojnie. Bo przygodą nie jest coś, po czym możesz zasnąć. Nie było tej wersji Władcy Pierścieni Frodo, no to pierścień wpierdoliłem, 3 minuty drzemki teraz. Nie było. Jakby z czynności fizjologicznej tylko sranie może być przygodą. To jest, stary, nie wchodź tam, tam była przygoda, to tam, tam nie wchodź. I moim zdaniem w ten sposób kobieta sama się uprzedmiotawia. Bo seks jest naturalnym etapem rozwoju każdej relacji. Bierzesz raz, jesteś związany do końca życia. Cecha przedmiotu. Bułki w sklepie. Dotknąłeś? Twoje, kurwa. Także nie polecam. I to jest coś niesamowitego, albo twardo stąpająca po ziemi zodiakalna panna. Tego znaku zodiaku szukam! Ja uwielbiam znaki zodiaku, ja tak mam się z kumplem w pubie i mówię: stary, nie chcę ci robić nadziei, na 10 za tobą koziorożec, słuchaj, to. Jak ją przedstawię chłopakom. Nie ma twoja nowa dziewczyna. Stary rak, ale co, znak zodiaku? Spokojnie, nowotwór, kurwa. Tylko jest ciężko coś sensownego wpisać. Ja sam wpisałem obsługa pakietu MS Office.
Nie rozpierdala. I jakby umówiłem się właśnie z jedną dziewczyną i nie wiedziałem, jak się zachować, więc założyłem sobie trzy rzeczy. Nie spóźnić się, zapłacić za nią, powiedzieć, że ładnie wygląda. Pierwsza rzecz mi się zjebała sama. To pytajcie, mówi, spóźniłeś się. A skąd wiesz, kurwa? Może chciałem przyjść później. <laughs> Nie miałbym odwagi. Druga przy kasie w kinie, pytam, a można płacić kartą? Nie? U, kurwa. Masz 4 dyszki, księżniczko? Miała. I potem nie mogłem jej powiedzieć, że ładnie wygląda, bo byłem dłużnikiem komplementującym wierzyciela. No jakbym wbił do skoku Stefczyka, śliczne stopy procentowe. Gdzie idziemy, kurwa? To jest... I okazało się być bardzo młoda. Jakby jak jesteś typem 29 lat, spotykasz się z kobietami w różnym wieku, bo jakby nie możesz kobiety zapytać o wiek. To jest ha, kobiety się o wiek nie pyta. Ja mówię, nie pierdol, tylko powiedz mi coś, to będę mógł powiedzieć prokuratorowi, kurwa. Nie będzie rozprawy. Wysoki sądzie, ciekawy przypadek, pedofil, ale dżentelmen. Kurwa. Nie będzie. I młoda, ona chyba miała 23 lata, jak młode dziewczyny są naiwne i mówią dziwne rzeczy. Ona mi powiedziała, że jej zdaniem ziemia jest płaska. Tam jeden płaskoziemca, jest nas więcej, kurwa. Tak jest! I ja w tym momencie muszę sobie odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie w mojej głowie. Jak bardzo chcę ją przelecieć? Mówię, no nie ma żadnych dowodów, że jest inaczej. Na co szerokość i długość geograficzna, jeżeli wystarczy odległość? Ferdynand Magellan dopłynął do końca i zrobił łodzią tak jak pływacy pod wodą. Tak musiało być, kurwa. I siedziałem z nią, ona mi tam zadawała pytania. Wiedziała, że jestem komikiem. Mówi, skąd bierzesz inspirację do żartów? Kurwa, nie uwierzysz! A mogę kiedyś przyjść na twój występ? Nie, bo będę na ciebie napierdalał. Więc... I nie wiedziałem, jak się zachować, więc stwierdziłem, że będę reagował przesadzonym entuzjazmem na każde jej pytanie. I dostaję znikąd. A lubisz może buldożki francuskie? Kurwa, uwielbiam, bałem się, że nie zapytasz. Moja mama hodowała. Ja w poprzednim życiu byłem buldożkiem francuskim. Jak wczoraj pamiętam, jak sobie jaja lizałem. Kurwa. Hał, hał. I poszliśmy do mnie. Ja myślałem, że będzie dobrze. Nie. Próbuję pocałować, nagle słyszę, Michał, stop. Ja nie jestem taka. Mówię, kurwa, jaka? Ja nie wiedziałem, że przed seksem teraz są kalambury. No daj mi kategorię choć. Mówi, Michał, dlaczego mężczyzna myśli, że jak kobieta pójdzie z nim do mieszkania, to tylko po to, żeby uprawiać seks? Mówię, zajebiste pytanie, ale można było wcześniej, kurwa.
Ale z drugiej strony, panowie, kto z was tak ma? Że wraca z podpitą dziewczyną z imprezy do siebie, ta się łasi, zostaw mnie, kurwa. Nie denerwuj, zobacz, nowe planszówki kupiłem, wybieraj. Czerwone czy zielone, nie wkurwiaj mnie. I jesteś na parskim w Monopolii, sama sobie to zrobiłaś. Ciężkie to było i ona mi pożyczyła książkę. Drugie spotkanie pożyczyła mi kolejną książkę. Mówię, co jest grane? Chłopaki, ogarniałem seks na Tinderze i mam prywatny klub książki. Tam było Natalia 23, nie Krystyna 62, kurwa. Mówię, muszę to przerwać. Bałem się, że jednego dnia przyjdę pod jej mieszkanie, a tam będzie kolejka typów z książkami. Mówię, panowie, z czego Natalia dzisiaj pyta? Co trzeba było na dzisiaj, kolego, słuchaj. Ja ci streszczanie Zielonego Wzgórza, tymi kamienie rzucane na szaniec. Musimy sobie pomagać jakoś. Nikogo nie dopuszcza do siebie, ale wszędzie chodzą pogłoski o typie, który przeczytał już wszystko. Biblioteka Raczyńskich funduje wydział jego imienia. Pewnego dnia dzwoni do niej Sapkowski, pani Natalio. Nowy Wiedźmin się chujowo sprzedaje. CD Projekt zrobił mnie w chuja, tylko pani mi została. Ale zaimponowała mi. W jaki sposób mi zaimponowała? Miałem to się z nią związać, ożenić, 7 lat. Na ślubnym kobiercu ksiądz mnie zapytał. Michale, czy ty bierzesz Natalię za żonę? Proszę księdza. Ja nie jestem taki! Nie chodzi o to, że nie chcę, nie jestem taki. To jest genialna wymówka. Jak mnie kumpel zapyta, Michał, kiedy ty mi pieniądze oddasz? Wojtek, ja nie jestem taki, żeby przelewy robić, kurwa. To jest... I rozmawiam o tym z dziadkiem. Dziadek powiedział, że kiedyś było ciężej poderwać dziewczynę, bo trzeba było pisać listy. Z jednej strony tak, bo tam trzeba było pisać zdania w stylu najdroższa Marto, ledwie trzeci księżyc zamigotał, a tęskno mi do ciepła twego dotyku. Teraz jest inaczej. Dostajesz memo od dziewczyny, odpisujesz hehe, jak chuj, lol, enter. Są różnice. Są różnice. Z drugiej strony mój dziadek nie miał moich problemów. On nie rozmawiał na kacu z kolegami na zasadzie Henryk, jak ja się wczoraj najebałem. Kurwa, jaki ten list był niepotrzebny jednak. 6 stron pergaminu piórem wiecznym najebany napisałem. W kolejce na pocztę no wyżygałem się, ale wystałem. Mówię ci, kurwa. Henryk, piłeś, nie pisz. Nie było niczego. Bardzo wam dziękuję, Warszawa, byliście rewelacyjni. Bardzo wam dziękuję. Bardzo dziękuję.